Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale Alternatywna Wiedźma, gdzie opowiadam Wam o różnych, przeróżnych książkach i tak, dzisiaj przychodzę do Was z kolejną recenzją książkową i to nie byle jaką, ponieważ będzie to recenzja, na którą wszyscy chyba tam z moich osób obserwujących na Instagramie wyczekują, co ja będę miała do powiedzenia na ten temat, a chodzi o pewną kontynuację naszej książkowej przygody. O pierwszej części już tu była mowa, więc zaczynamy. A mowa o drugiej części Misterium Czarownic. Druga część nosi tytuł Wtajemniczenie. Czy ja już mogę przejść do oceny? Czy ja już mogę powiedzieć, jaka ta książka jest wspaniała? No jak widać, trochę tych zakładek się tu moich znaczników pojawiło, a to już jest zazwyczaj dobra oznaka. Okładeczka, w sumie ten sam styl, ta sama grafika co w poprzedniej, tylko troszeczkę inny kolor. Autorką również jest, tak jak w poprzedniej części, Agni Keeling i książka jako druga część również wyszła spod skrzydeł wydawnictwa Arcadia Mystica. Książkę dostałam oczywiście w ramach współpracy recenzenckiej, bo współpracuję w sumie z wydawnictwem od samego początku i moi drodzy, tak jak pierwsza część była po prostu wow i dam wam link do tej drugiej części tutaj w opisie filmu, do tej pierwszej części. Tak, ta druga część to dopiero było wow. Przede wszystkim ta książka to jest tak zwane, jak to się mówi, mięsko, czyli mamy już podaną treść taką napchaną konkretami, konkretnymi informacjami. Mamy takie przeprowadzenie przez konkretną tematykę na zasadzie konkretnej ścieżki. Dostajemy takie konkretne znaki, konkretne wyjaśnienia i dla mnie ta druga część jest bardziej taka filozoficzno-psychologiczna. Tu już mamy, tak jak mówię, dużą dawkę konkretów i odnosimy się tu bardziej do takiej strony właśnie filozofii, konkretnych tradycji. Ta pierwsza część dla mnie była bardziej taka praktyczna, odnosiła się do takiego zastosowania praktycznego w tym misterium. Natomiast już ta część to jest takie Specyficzne podejście do tematu. I mamy tutaj mowę między innymi o... Tu, żeby niczego nie przekręcić, pozwolę się wspomóc troszeczkę spisem treści. Mamy tu mowę o tym, kto wymyślił Wicca, skąd to się w ogóle wzięło, na czym ta religia, ta wiara się opiera, na jakich podstawach, na jakich tradycjach, jak daleko musimy, że tak powiem, kopać, żeby się dokopać do samych początków i skąd one wzięły się w ogóle. Mamy tu mowę o micie stworzenia, czy o czym w pierwszej części w sumie nie było praktycznie nic. Tak, tu mamy omówiony cały mit stworzenia i jest to naprawdę przepiękna historia. Mamy tu również temat uniwersalnych praw natury, czy o magicznym BHP i ta część o magicznym BHP jest w końcu taką treścią, która się pojawiła, która jest bardzo potrzebna, o której wcześniej z takich, że tak powiem, książek na czasie obecnie, tak, z obecnie publikowanych treści było naprawdę niewiele, jak właściwie praktycznie nic, więc tutaj ogromny plusik, że jest o magicznym BHP. Ta część po prostu skradła moje serce. Mamy o zaklęciach, mamy o ćwiczeniach praktycznych i przede wszystkim o tej nieszczęsnej dla niektórych inicjacji, która wzbudza wiele skrajnych emocji. Niektórzy lubią ten temat, niektórzy nie, jedni chcą zgłębiać, drudzy mówią, a po co mi to? Po co w ogóle to jest? Po co się inicjacja pojawia w Wicca? Dlaczego jest? Skąd się wzięła? Jak działa? Jak ten proces w ogóle, na czym ten proces polega? Jak on przebiega, tak? Jak trzeba się do tego przygotować? Jakie warunki spełnić? Jak w ogóle ugryźć ten temat inicjacji, tak? Po co to jest przede wszystkim i jak bardzo jest to ważne i czy jest w ogóle ważne? To jeżeli szukacie odpowiedzi na takie pytania, to w tej książce to znajdziecie. Mamy tu również mowę o samej mocy czarownicy, o tym, jaka panuje hierarchia w kowenie, jak to się w ogóle odnosi do zachowania całej społeczności tej magicznej. Więc mamy tu poruszone kilka tak naprawdę bardzo ważnych tematów i to tak, jak mówiłam, konkretnie, dogłębnie, ze szczegółami. Mamy bardzo dużo przypisów, przede wszystkim do różnych innych książek osób, że tak powiem, które miały wpływ na historię tak naprawdę Wicca, na ten główny nurt czarownic i magii, tak? Książka przede wszystkim jest napisana, mimo że czasem nie do końca porusza łatwe zagadnienia, to jest napisana w sposób przystępny. Ją czyta się bardzo szybko, bardzo łatwo, natomiast trzeba się przygotować na taką konkretną dawkę informacji, konkretną dawkę wiedzy, więc to rzeczywiście jest, tak jak tytuł Wtajemniczenie, jest to książka dla osób, które chcą wiedzieć więcej, które chcą zostać przede wszystkim wtajemniczone i które nie zrażą się tak tymi konkretami, tym ogromem informacji, wiedzy. W książce mamy też ogromny plusik taki, że z tyłu znajdziemy spis książek, już mówię, spis książek w języku polskim, taki spis lektur, z którego możemy sobie skorzystać na zasadzie, po które książki chcemy sobie sięgnąć dalej. Właśnie polecanych lektur w języku polskim. Dalej mamy również przydatne linki do różnych stron. Kilka słów podziękowania i kilka słów o autorce. Książka teoretycznie nie jest gruba, przynajmniej to dla mnie nie jest książka gruba, bo mamy tu tej konkretnej treści już poza spisem lektur i tak dalej 283 strony i czyta się ją bardzo szybko. Jeszcze przy moim podejściu, kiedy ja chciałam bardzo szybko już mieć tą książkę, to ja ją pochłonęłam migusiem. I w mojej ocenie od 1 do 10 jest to oczywiście 10. I jest to wspaniale napisana kontynuacja książki, która już miała swoją pierwszą część. Także jeżeli ktoś chciałby wiedzieć, jak idealnie pisze się książki z zakresu magii, szeroko pojętej ezoteryki, tak, duchowości w częściach, to tu ma przykład, jak zrobić to w idealny sposób. Polecam Wam zajrzeć do wydawnictwa Arcadia Mystica, linki w opisie.
ponieważ jest tam dużo innych wspaniałych pozycji książkowych. Zapraszam Was również na mojego Instagrama Alternatywna Wiedźma, gdzie można się jeszcze bliżej przyjrzeć tym książkom i poznać kilka fajnych ciekawostek i cytatów. I na dzisiaj to wszystko ode mnie. Dziękuję bardzo, że tu jesteście i myślę, że do zobaczenia i do usłyszenia podczas kolejnego filmu.